Wszystkie sesje Sejmiku Województwa Dolnośląskiego są bardzo ważne. Ta jest wyjątkowa, bo w wyjątkowej, przepięknej scenerii Karkonoszy, Gór Izerskich, w, na Polanie Jakuszyckiej, Dolnośląskim Centrum Sportu. Ale myślę, że dzisiaj ta sceneria za oknem pokazuje, że przede wszystkim sportów zimowych. To z ust samego Adama Małysza słyszałem, że to jest najlepszy tego typu obiekt w Polsce, który ma służyć rozwoju narciarstwa biegowego. I taki on jest. Mogą z niego skorzystać ci bardziej ambitni, którzy mają już doświadczenie w narciarstwie biegowym, ale też ci, którzy pomyślą sobie któregoś pięknego popołudnia, że chce jeździć na nartach biegowych, wsiadają w pociąg Kolei Dolnośląskich na dworcu głównym we Wrocławiu, wysiadają na peronie u drzwi tego ośrodka, wynajmują narty, zakładają je na nogi i biegają. Jak się zmęczą, mogą się położyć spać, zjeść i na drugi dzień z powrotem tą przygodę kontynuować. Także też oczywiście z pięknymi widokami.
Zregenerować siły wieczorem w pięknym kompleksie basenowym.
No, sceneria jest przepiękna. Zachęcam wszystkich, polecam. A my dzisiaj jako Sejmik Województwa Dolnośląskiego obradujemy właśnie w tym miejscu mnóstwo ważnych spraw, od odznaczeń zasłużonych dla Dolnego Śląska, po zmiany w budżecie i inne projekty. Terenowo wychodzimy do mieszkańców, do obywateli. Tym razem jesteśmy na południu naszego województwa.
Panie Przewodniczący, uroczysta sesja na Polanie Jakuszyckiej. Można powiedzieć, że w tej scenerii chyba lepszego miejsca nie mogliście wybrać.
Znaczy nie tylko chodzi o to, że spadł śnieg, bo to jest rzeczywiście nowum o tej porze od wielu lat. E, naturalnego śniegu nie było, bo śnieg sztuczny to był, ale naturalnego. To jest w ogóle wyjątkowa sytuacja. No i mamy nadzieję, że to jakby może y, opatrzność wróci do normalnej zimy, ale mówimy o sesji. Sesja jest rzeczywiście uroczysta, no bo miejsce jest ważne. Ale dlaczego my to robimy? Dlatego, że chcemy jak najbliżej naszych wyborców być. I robimy w Legnicy, robimy w Wałbrzychu, robimy w takich miejscach, w których no, mogą przyjść ludzie i popatrzeć na pracę radnych, a przecież przychodzą takie momenty, gdzie ten X przy nazwisku trzeba postawić. Stąd też dbamy o to, żeby samorząd województwa był dobrze promowany nie tylko podczas posiedzeń we Wrocławiu, ale jeździł po terenie i pokazywał swoje możliwości, swoje uchwały, swoją troskę o obywateli Dolnego Śląska.
Ale to też wyjątkowo bliskie pana sercu miejsce, no bo stąd pan pochodzi i też góry, które pan kocha.
No, zaczynałem pomagać przy biegu Piastów od osiemdziesiątego ósmego roku. To ma, myślę, że trwa to nieprzerwanie, a dzisiaj możemy powiedzieć już o całkiem innym wizerunku tego miejsca. To miejsce, które już promieniuje nie tylko na Dolny Śląsk, Polskę, ale na Europę i świat. Tu przyjeżdżają wybitni sportowcy, którzy korzystają z tych nartostrat, korzystają ze wszystkiego, co tworzymy.
Trzy wyjątkowe odznaczenia dzisiaj.
Tak, to jak się wręcza takim osobom, to łza wokół się kręci z radości, że są jeszcze tacy ludzie, którzy swoje serce, fragment tego serca są w stanie pokazać i przekazać dla innego. To cudowny moment.
Pani dyrektor, piękne odznaczenie i bardzo wzruszająca chwila.
Bardzo wzruszająca i z wielką dumą, z wielkim wzruszeniem, a jednocześnie z wielkim zaszczytem przyjęłam dzisiaj to wyróżnienie. To wyróżnienie jest dla społeczności szkolnej, dla naszych słuchaczy, dla naszych pracowników, dla wszystkich tych, z którymi mamy wielki zaszczyt współpracować. I to wyróżnienie, myślę, jest dla nich. Bardzo serdecznie dziękuję za docenienie naszej pracy, za zauważenie tego, co robimy i myślę, że każdego dnia działamy na rzecz naszych słuchaczy, a przede wszystkim działamy na rzecz naszego regionu. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
W dziewięćdziesiątym czwartym roku tworzyłam oddział. Najpierw nazywał się terenowy, a obecnie jest powiatowy, bo jeszcze wtedy powiatów nie było, natomiast były województwa. I rzeczywiście rozpoczynałam w województwie jeleniogórskim. W dwutysięcznym roku nastąpiło połączenie i od tamtego czasu już jesteśmy w okręgu wrocławskim. Natomiast ja tworzyłam oddział powiatowy w Jeleniej Górze. Jest oddzielny oddział miejski i oddzielny oddział powiatowy, który skupia wszystkie gminy praktycznie powiatu jeleniogórskiego. Obszar jest duży, pracy jest dużo. Staram się, żeby jednak wszystkie prace, które należą do naszej kompetencji, były na bieżąco realizowane. Jest czasami problem z niektórymi samorządami, no bo nie zawsze mamy te samo zdanie na konkretne tematy. <laughs> Także no bywa różnie, ale zawsze staramy się uzyskać kompromis, dogadać się, żeby jak najlepiej nauczycielom i pracownikom obsługi i administracji pracowało się jak najlepiej. Jest trudno. Finanse są jakie są, no ale zawsze staramy się chociaż małymi kroczkami dochodzić do jakiegoś celu.
Dla mnie to wyjątkowe wyróżnienie i wyjątkowe wzruszenie, ponieważ odebrałam nagrodę, przepraszam, nie nagrodę, tylko odznaczenie, honorową odznakę złotą dla szkoły, dla Dolnośląskiego Zespołu Szkół w Karpaczu. Tym bardziej, że jest to wyjątkowa szkoła, która obchodziła swój jubileusz osiemdziesięciolecia we wrześniu i też to nie jest Takie zwyczajne, ponieważ szkoła ta powstała dla sierot, które utraciły rodziców w Powstaniu Warszawskim. A więc pierwszymi naszymi absolwentami to warszawiacy. Dla nich to zostało zorganizowane wytchnienie ze względu na warunki geograficzne i utworzono szkołę sportową. I dalej kontynuujemy to dzieło i szkoła wykształciła dwudziestu czterech olimpijczyków, którzy kraj nasz reprezentują na świecie, za granicą, w Polsce.